Cześć, witajcie na kanale Polski Kolekcjoner. Dzisiaj widzicie coś innego niezwykle, a są to monety zagraniczne. E, Tych monet historia była taka, że ja dałem e, kolekcjonerowi, który do mnie przyjechał ze swoją kolekcją, trzy szrotowe monety z P R L-u, a ja sobie wybrałem takie, bo akurat mnie zaciekawiły. A teraz są to pięć ore tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt trzeci z jest to dwa franki Focus z trzydziestego ósmego, czyli troszkę przed drugą wojną światową, ale jest to jeszcze przedwojenna moneta. I jest ona ciekawa, bo ma odwrotkę. W tym, w czym najbardziej się charakteryzują francuskie monety. Nie znam się na francuskich monetach, więc nie powiem, co ta głowa przedstawia. I dwa franki z czterdziestego, tak samo z odwrotką. I jako bonus pokażę Wam dziesięć ore. To są już późniejsze roczniki, ponieważ mój dziadek wyjeżdżał dużo za granicę i pozostały takie monetki.
Jest to moneta z, z Focus. Już nie chcę złapać. Z osiemdziesiątego szóstego, tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego. Z tego co kojarzę, to, to chyba, chyba jest sreberko, ale nie jestem tego pewien. I tu mam jeszcze pięć centimos, też francuskie, z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego. I tak samo ma odwrotkę. Tu też wam nie powiem, co to jest za głowa. Za to wy możecie pisać w komentarzu, co to jest. Więc to by było na tyle w tym filmie. I jeszcze chciałbym powiedzieć, że przez najbliższy czas może nie być filmów, ponieważ wyjeżdżam, a nie wiem, czy będę brał ze, ze sobą kolekcję. Więc to by było na tyle w tym odcinku i cześć.